Siemaneczko, widzę, witajcie z nami Mikołaj. Oglądamy w dzisiejszym odcinku najlepsze mapy do trollowania. To jest taka jedna mapka, y, tutaj kodzik macie u góry, ale jak nie widzicie, to wam podam. Mam nadzieję, że montażysta widzi, więc zapisz montażysto wielki kod na map, dla mapy dla, dla widzów. Teraz pewnie widzicie, albo wcześniej. Tutaj jest, widzowie, patrz, macie taką mapkę, to jest Build Tracer za osiemnaście dziewiętnaście minut. Tutaj jest dla niepozoru taki fajny, więc jak chcecie pograć normalnie, to też jest fajna. Ale to nie o tym, bo tutaj macie taką szafeczkę i tutaj jest secret room. W ogóle Rostek, przywitaj się.
Siemaneczko, widzowie.
E, Rostek będzie wam tutaj bardziej pokazywał, on no, no bardziej pokazywał. Tutaj macie, nie wiem, czy to działa, to Infinity leczenia jakoś. Jeśli leczy was, ale nie macie nieskończoność H P. Damage razy cztery. Flying. Jak nie wierzę, to patrzcie, widzowie, jak latam. Od razu mówię, za te rzeczy nie zbanują. Nie zbanują, więc nie bójcie. Tutaj macie oto. Tutaj macie taki pistolecik. I macie jeszcze niewidzialność. Niewidzialność karta akurat widać, no, no, no. Powiedzcie mi, no. Patrzcie, no. Czy... No, aż wkurzenie twojego znajomego będzie kozackie, więc jeśli macie jakiegoś znajomego w, z klasy, który nie za bardzo ogarnia, idealna mapka. Jeszcze zeskoczę na chwilę. Na dół. A jesteś na dole? No.
No.
A widzisz mnie?
Yy, nie.
No właśnie, widzowie, jestem teraz na niewidzialności, więc to też jest dobre, bo może na początku ze swoim znajomym trochę słabiej się pobawić. Nie włączaj od, od razu jakiegoś aim assista, tylko po prostu udając, że, że kolegi, kolegi komputer jest trochę za słaby na tą mapę. No, tym bardziej jak latasz, tym bardziej. I wtedy możesz zrobić taki szum. Dobra, widzowie, to była pierwsza mapa. I ogólnie no mapa też jest duża, więc jak nie chcecie nawet grać z trolla, no to tutaj jest fajnie tak pograć, nie? Dobra mapka, taka jak Depit praktycznie, tylko trochę no bardziej memowa, nie?
No. No.
Więc ja z Wyrostkiem wychodzę i będziemy się widzieć w lobby, wybierając następną mapkę. Do zobaczenia i zostawcie subika i lajka, bo zapomniałam to dodać, i komentarz, bo no odcinki będą, czy nawet zobacz będą.
Lecimy po tysiąc subów do końca roku.
Nowe jest. No to widzowie, następną mapką to będzie Island jeden na jeden, oszczędzę trochę montażyście życia i tutaj macie kota, ale no montażysta, jak chcesz, to możesz napisać znowu, jak będziemy na mapce. To jest mapka, no Island jeden na jeden, no tutaj no widać, no. Widzowie, jesteśmy już na mapce. Mapce, mapka, gdzie dokładnie?
Tutaj? Nie. Po prostu weźmie broń, jakby to był załóżmy jakiś twój kolega. Wiecie? Nie pamiętam, gdzie tu się broń brało, nie? Serio. Kurczę. Muszę szybko coś sobie ściągnąć. Um. Okej, widzowie, sorka za to. Vlogiem się dziękuję ci za pomoc. I widzowie, tutaj z mapką jest problem, bo cheaty otwierają się po dziewięciu minutach gry. Kurczę, no. Dobra, widzowie, nie ma go, ale już jest. To idealnie jakoś. E, macie tutaj Infinity leczonko, jak wcześniej.
Dobra, już jestem.
Aiming. Już jest odblokowane. Czekaj, bo tutaj jakby tutaj...
Dobra.
Dobra, chwilowo sobie to zrobię, żeby nie mieć, bo chcę wam pokazać. Niewidzialność. Teleportet. Fer, fajną broń. I macie flya. I macie miniguna z, z uboczu i to samo co tam. Więc nie wiem, czy to nie jest podobny twórca. Ale no, ja, ja wlatuję i no. I... No i ta karta, no to wiecie, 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 wiecie. Gdzie jesteś? Zejdź na dół.
Tutaj. Dobra.
A! I P S, patrz, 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 gdzie, gdzie, ja jestem tutaj i patrz. A i P S, patrz.
No.
Można tutaj wejść, po, tutaj, to jest dobra kampa.
No.
Więc jeszcze odkryliśmy nową kampę, to jest dobra kampa.
Tak.
Żeby też sobie strollować na niewidzialności, może... No. Ej, to jest G! Czekaj. O, zobaczmy. Ej, to jest pilot, gdzie teleportujesz się za przeciwnika.
O kurde, ej, no, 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 no.
To jest fajne. I w ogóle patrzcie, możecie zrobić zasadzkę na swojego teammate'a. Ej, patrz, jakbyś biegł tutaj, okej? Szukał mnie, nie? Walę ci... O kurde.
No, no, no.
Ej, ten auto-aim do tego nie działa. A nie, walę ci załóżmy tak, ty uciekasz, nie uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No, no, no.
I walę ci, tylko musiałbym ci walnąć trochę więcej za pompę, ale no wiesz, to to jest O P, nie?
Mega.
Jak, jakbym walnął z... Że to tak latuje.
No.
Nie wiem, jeszcze mapkę tak oceniam, no tak ile oceniamy?
No wcześniej to było, że trzeba było czekać na i jeszcze te coiny, no to chyba bym powiedział, że pięć na dziesięć, no.
Nie najlepsza mapka sama w sobie, no bo no aiming jest fajny.
Ale ja bym dodał trochę tutaj plusa za to, że możesz się teleportować za przeciwnika.
Tak. To jest też fajne.
Więc to jest właśnie fajne. Lecz widzowie, patrzcie, co tutaj jest. Ej, strzelę do tego, bo ja nie mogę. Patrzcie. Mamy niby nieskończoność coinów. Ale jakoś pompy nie możemy ulepszyć, bo mamy tylko czterdzieści.
No.
Bo za fraga dostaje się dziesięć.
Właśnie.
Widzowie, pokażę wam też za fraga dostaje się dziesięć. No widzicie w sumie to tam w rogu, no ale pokażę. A, oto. Ja macie pięćdziesiąt. No i no, skamuję teraz tymi pięćdziesięciu nieskończonością. Druga sprawa. Taka nie chcę nic mówić, no ale no to nie jest najlepsze, bo ten rift, nie? Ten rift mnie trochę wkurza. Bo no, jeśli kurde, no, no tak wiecie, no. Patrz, chodź, yy, walisz mi pompę, wal mi pompę, wal mi pompę. Kurde, nie zdążyłem celować.
O kurde. <laughs>
Dobra, tu ja ci walnę, bo moja nie bije tak dużo. Pa, wyobraź sobie, że ja na ciebie lecę, nie?
No, no, no.
Ej, botem, walę ci pompę, ty robisz buildy, nie?
O nie.
Rób buildy, rób buildy tak jak ja, nie? I uciekaj do rifta, nie? Do rifta uciekasz, tak? Albo ja załóżmy, uciekam do rifta i kurde, bez, bez tego flya bym lepiej było. No i kurde, wpadam do rifta i co? No i jestem tu, no i to jest bez sensu, nie? Moim zdaniem powinien być guzik, który by się przytrzymywało pięć sekund, nie? No bo to jest taki mało sens, nie?
No.
Moją ocenką tej mapy cztery i pół na dziesięć za tego rifta, mniej pół. No a tak poza tym tamta mapka osiem na dziesięć bym dał, bo była fajna. Widzowie, przechodzimy do jeszcze dwóch mapek normalnych. Um, widzowie, teraz zagramy mapkę nie do, do solowania, tylko fajną. Zagramy tutaj trzy gierki, no i to tyle. I potem pójdziemy na ostatnią mapkę, którą będzie pewnie Tilted albo BIOS, albo GoGo. Ten zobaczymy, jeszcze wybierzemy. No memboxy, no to, to jest ma fajna mapa, tutaj są mocy często, więc no... Pozdrawiam. No, no i to, to jest fajnie, nie? Ale... Yy, trochę będzie odcinek trwał, to montażysta zmontuje, no bo bardziej będzie trwało jedenaście minut yy, praktycznie czekania na tą drugą mapę, trochę słabo, nie będę mówić, że nie. Ale to nie o tym, polskie boksy, jeśli skomentujecie mi to, to pozdrawiam, Sigma. No jest to tyle, zaczynamy. Widzowie, jedynym minusem jest, że jeśli masz trochę słabszy internet jak ja, w ogóle widz dołączył, możemy się z nim zmierzymy. Ale nie będę go brał, żeby nie było. Najgorsze jest to, że po prostu no... Jeśli masz słabszy net, to ciebie tutaj albo po prostu nie będziesz miał broni, bo ja tak mam w pierwszej dużo czasem, no ale... No niestety, no, no to trudno.
Tutaj dołączył mówić. Ja nie będę go przejmował, ale pozdrawiamy. Chaptera, jeśli to oglądasz, chapter dwa pięć jeden, dwa, trzy.
Wojtek.
Albo sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia. Dobra, tutaj widzicie niestety Freeze versus Void.
Moc Wojtka jest trochę taka...
No, to zależy jaką masz moc, bo Freeze jest słaby trochę.
Ej, dobra.
Nie chcę mówić. Poza tym lodzikiem to on tak, no... No, jak default moc, nie? Tylko z lodem, nie?
Mhm.
Ale widzowie, ocenimy sobie trzy moce, no też ocenimy moce i potem wiem, montażysta ma nadzieję, że no nie umrzesz od tego, bo ja niestety, no. Widzowie, tutaj masz moc, e, ja wezmę sobie Roberta Lewandowskiego. Nagrałem nawet edita Robert Lewandowski, więc no, jeśli ktoś nie ogląda, to polecam, bo już trochę wyświetlenia robią. Jeśli Robert akurat dopiero zaczął się, tylko tutaj sobie coś z prawami jakimiś, ale tam zobaczę. I może usunę.
But um, yeah, we in Bayern, we have uh, Robert Lewan
Co? A.
Walnąłem ci headshot snajpę!
Lewandowski. You know, Robert Lewandowski.
Stacja stawał.
And
Walnąłem ci headshot snajpę.
No tak, ale ja mam Kubiksa.
Wiem. Ej, ej, ja mam snajpę dalej! Ej, nie. To jest bez sensu, mam snajpę. Hashtag mam snajpę. Jak mam wygrać boksy na snajpę? Bardzo fajnie. Ba, ej, ale to nie, to, to, to ja to nie. Ja dostałem snajpę potem.
Co?
No na początku brania, a potem snajperkę. Co jest? Widzowie? No, od dziesięciu odejmujemy punkty, no chwilowo pół punkta odejmuję za to, że no polskie boksy nie mają dopracowanego naszego najlepszego piłkarza, jednego z najlepszych w historii. No, Roberta Le...
Który wygrał Listrze Ligę Mistrzów w dwa tysiące dwudziestym i wygrał z Barceloną osiem do dwóch.
To też, ale co tam z Barca, to tam no. Nie wiem, ligi, no nie wiem. Taka średnia moc. O, wypróbujemy sobie moc, którą używam drugi raz czy trzeci, czy to Freddy Fazbear. E, widzowie, w ogóle tutaj w tym sezonie nie gram, dlatego mam taką rangę, czasem mam trochę większą. Polskie boksy ja gram częściej, tylko nie grałem w tym sezonie po prostu.
To.
No bardzo fajnie.
Co ty?
Polska górą!
Polska górą.
Polska górą!
Polska górą. sześćdziesiąt sześć.
Witam, cześć wszystkim.
Mogłem zrobić Freddy Fazbera mu na mordę. Bo ona miała podziana.
Chodzę to.
Oj, tak zabił na farcie. Widzowie, to jest druga gra, jeszcze jedna. Teraz to wygrywam. Nie mogą mnie widzowie pokazać.
<laughs>
No ale to, to, to też było tam, że on mi dał laki pompy za sto osiemdziesiąt czy za sto pięćdziesiąt. To jest taka sprawa. Jakby dał pompy za sto osiemdziesiąt lub za sto pięćdziesiąt, a nie, za sto siedemdziesiąt dał chyba. Ja widzowie nie będę takim hamem, nie biorę Sypiego. Zagram z wami na taktykę. E.
Siemanko, witam.
Siemanko.
E,
<laughs>
Polska górą! Polska górą!
Polska górą.
Polska górą! Polska górą! Witam, cześć wszystkim.
No, Shatter duży tu gra w tym sezonie, bo ja miałem elitę tam dziewięćdziesiąt o ktoś. Dobra, gram bez rybki, twarda baza.
Siemanko, witam.
Siemanko.
A dobra, ja sobie killafuję, kurde. Nie umieram.
Witam, cześć.
<laughs>
Witam, cześć.
Widzowie, podoba mi się ta mapka, ja oceniam mapkę dziewięć na dziesięć, a ty jak?
E, dziesięć na dziesięć. Jak polskie to Sigma.
Ja daję dziewiąteczkę lub dziesiąteczkę, bo dziewięć i pół za, za tego Roberta Lewandowskiego skrzywdzonego ze swoją mocą. Widzowie, ostatnia mapka to są Tilted, które pewnie znacie, ale no przedstawię wam je, no bo to są, to jest fajna mapka, nie? Jednak to jest fajna mapka, tylko ja dostaję trochę rage'a od niej, bo kiedy mnie kolega zabija. Więc ostatnia mapka, zagramy trzy gry, macie zawsze inne bronie, no i po prostu to jest fajna mapka. A, to są inne. Mhm. Dobra, ja wziąłem tylko tak wszystkie. Chcę podjeżdżać. Nie daj się zlutować. Content robisz widzą. Eee, zostaw to! Banan, banan się ucieka.
Co?
Nie tak szybko.
Mam nadzieję, że...
No siema.
No siema. Nara? Jakie trzeba mieć szczęście, żeby wydropiła ci ryba, y, która robi rifta?
Nie wiem.
I wcześniej jeszcze rift. Dobra, mogę tak grać, nie? Strefka, wygram sobie.
Z kolapsami?
A czemu? Nie. Czekaj. Cze?
Ale cię wybiło, stary.
Stary, no płala. Chodź tutaj. Kurde, ty dobry jesteś.
Zobaczmy.
Dobra? Został. Nie.
Co?
Uhuhuhu. Jedna gierka, jeszcze dwie. Zobaczymy, kto wygra to spotkanie.
Gratulacje.
Ja ci przesłać film na dysku.
Jaki randomowy loot tu będzie. Ej, dobry mamy randomowy loot.
Bo to są random loot. Aha. Ja mam, ja mam fajny lucik w miarę, fajny P M-ik co najmniej.
Ja też, ja mam mega dobrą pompę.
Ja mam... No nie, P M-ik wymienimy. A myślę, że taki lucik mi starszy, żeby znowu wygrać. I wygrać ten teleturniej.
Mam nóż z kotwiczką, którym się grało w rozdziale piątym.
Nie. Ja nie, tylko nie to. To jest jedyna rzecz, która, która jest taka, której nie chciałam, żebyś drobno najbardziej. Kiedy chciałem cię sfullboxować. To to nie moja. Uhu, full box!
Nie dostałem.
Dobra, dam ci wyjść. Nie jestem hamem.
Nie musiałeś, ale dzięki.
Nie mam amu. Kurde. Mogłem ciebie zabić, mogłem ciebie dalej trzymać. Widzę, że, że wyrosła małpka z ciebie.
No, nawet.
Kurde. Ajaj. Pogramy sobie na spraya. A, a, dobra, ja grałem, no. Nie nagrywam.
Ej, z kolapsami!
Ale ja myślałem, że ty na mnie wylądujesz. Dobra, sorry za tą grę.
Dobra.
Teraz gramy o wszystko.
Dobra.
Bo ja myślałem, że ty kurde jeszcze lecisz. I chciałem ci, ci tak jakby to skolapsować, dlatego żebyś tam nie wylądował i żeby, żeby ci dać spraya.
A dobra.
Wy nie widzieliście tego?
Randomowy lód.
A, inaczej był kot. Fajnie. Ja mam kurde słabe bardzo bronie.
Ja tam mam bronie, którymi się jeszcze da przeżyć.
Mam jeszcze, mam cały niebieski lód.
Nawet.
Może być ciężko to wygrać. Lecz jak to się mówi, pro playerzy nie potrzebują klasy rzadkości, potrzebują i te, potrzebują broni.
Skilla.
No to też.
It's me.
No.
Sorry za taką spamerkę, ale wiesz.
Zaraz będziesz miał sorry za...
Ja musiałem i zyska i cioska.
Nie, gramy na boksy, to fajnie, nie? Ja na boksy to ja pamiętam, grę grałem w chapterze czwartym.
No. Republika Papui Nowej Gwinei.
Ja sobie przejadę, ja może... Eee.
A to mało zadaje.
Ja sobie zmienię. Ja mam już drewno.
Klik, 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 klik.
dwadzieścia. Dobra, dwadzieścia to jest mało, ale no. Kurde, prawie ci boksa zrobiłem. Jezu, ja zmarnowałem dwa lunch, te dwa crashpady, kurde, przez to, bo już, kurde, chciałem umrzeć. Nie umiem grać z tego nowego auga. Jeśli starego. Ja mam mega fajną pompę, której nienawidzę. Nie miałem H P! Widzowie, niestety no Rosek wygrywa, ale no. E, ja bym Tiltedziki oceniam siedem na dziesięć, a ty? Albo osiem.
No, jak Tiltedy dobre do pogrania ze znajomymi, fajne emocje. osiem i pół na dziesięć.
No, to ja daję ósemkę jednak. Dobra, na dzisiaj to tyle. Pa, pa.